Odsłona dwunasta. Prosty język.
O i w tej chwili sytuacja rezerwacji się, proszę pana, zmieniła.
To znaczy?
To znaczy, że ta oferta zawiera niedoszacowany koszt wynajmu pokoju, no bo pierwotnie rezerwował pan dwuosobowy bez łazienki. Bez łazienek teraz nie mamy, są tylko z łazienkami, no a przez to koszt ich wynajmu jest wyższy. A jednocześnie widzę, że pańska rezerwacja zawiera pełną aprowizację, czyli oprócz śniadania kontynentalnego również obiad, kolację. No i oczywiście przypominam o dobie hotelowej. O, do godziny trzynastej obowiązuje imperatyw opuszczenia zajmowanego lokalu.
Nie rozumiem, to znaczy nie skasowany imperatyw. Nie rozumiem.
Nie rozumiem pan.
Używaj prostego języka. To pomaga w komunikacji.
To jest bardzo proste, proszę pana. Niedoszacowany koszt pokoju, bo rezerwował pan dwuosobowy bez łazienki, a są tylko z łazienkami. Przez to koszt jest wyższy. Rezerwacja z pełną aprowizacją dotyczy śniadania i kolacji, tak? A, no i doba hotelowa jest do godziny trzynastej, później obowiązuje imperatyw opuszczenia pokoju. No jasne, prawda?
Pan do mnie? Proszę pana, ja bardzo dobrze rozumiem po polsku, ale nie wiem, o co chodzi.
No.